At the end of the day, <laughs> the day gotta end. I see me through the process. I don't really want no problems. Niggas ain't got no merit. Niggas ain't got no posture. Round here we keep shit G'd up, kick my feet up out my posse. And deposit, keep it posse. Shout my nigga Johnny, stay ten down. The way they talk, these niggas lost me. I bet on me, I'm never losing. Tell me how I'm finna cut my losses.
Witamy na pierwszym Adventure Bro WRAK Race w Niegowoniczkach na naszym torze.
Pierwsze w grupie. So nuanced. Thick sauce like Poupon. From the bay like Cool John. Rich thoughts, I'm bossed up. When it fit my plate.
Chłopaki właśnie robią szybki obchód razem z sędzią po torze, żeby sędzia mógł im pokazać wszystkie jakieś tam niebezpieczne miejsca, jackpota, którego zrobiliśmy, fajną hopkę, którą mają też usypaną. No i co? No i za chwilę zaczynamy pierwszy wyścig na WRAK Race Adventure Bro.
I'm trying to copy a rocket, get high as the sky when I wanted no problem. Stress free living, now I did my time, my mind was prison. Now the safest lace with plenty pages, bitch, I'm winning. Sick when you see me beat my curses, I deserve it. See me pushing down five eighty, heavy grinning. I could tell I know they mad, cause I know my purpose. I'm about my bag, cause I deserve it. I'm about my bag, and I know my purpose. Hands on the wheel, you can see me swerving. You can tell I'm about my bag.
No i mamy to. Pierwszy wyścig zakończony. Jedno autko nam się niestety zepsuło, nie dotarło do końca, a trzech zawodników... Ee... Słyszycie?
To zwycięzca.
Zwycięzca, to jest właśnie zwycięzca tego pierwszego biegu. Naprawdę zdeklasował zdecydowanie zawodników pozostałych. No i co, no szykujemy się powoli do następnego.
Jest zajebiście!
Tak?
Chuj, zajebiście. Tylko trochę mokro, wiesz?
Jak tam?
Dobrze, dobrze.
Fajnie jest? jest?
O, może być, teraz okej, dobry.
Gotowy przed wyścigiem?
Pewnie.
Gotowy?
Gotowy.
Będzie zwycięstwo?
Może i będzie, wiadomo.
Co tam się stało?
No i się koło zakopało.
Nie no, myślę, że impreza przebiegła zgodnie z planem. Jesteśmy zaskoczeni, że aż tak licznie przyjechały ekipy z całej Polski, bo naprawdę widać, że niektórzy przyjechali nawet i trzysta kilometrów do nas, więc bardzo nas to cieszy. Staraliśmy się jak najbardziej przygotować tą pierwszą, pierwszą edycję, żeby ten poziom zachować jak najwyższy. Jeżeli będą jakieś błędy, na pewno je skorygujemy. Mam nadzieję, a wiem też od uczestników, że tor się bardzo podoba, więc serdecznie zapraszam następne ekipy do kolejnej edycji, którą na pewno gdzieś w okolicach wiosny zorganizujemy. Także, że bawimy się i... I bawimy się. <laughs> Sędzia wręczy nagrodę. Zapraszamy na podium. <laughs> Miejsce, miejsce trzecie, Adrian Wilk. Wielkie brawa! Dziewczyny piszą, rzucają biustonoszami. <laughs> Uwaga, miejsce drugie, Bartek Jędraszko, Honda Civic, numer jedenaście. Zapraszamy! I uwaga, miejsce chyba, na które wszyscy czekali. Czerwona strzała, Ford Focus z numerem piętnaście, Krzysztof Klepacz. Zapraszamy zwycięzcę i gratulujemy! Sprężyna zaworowa do Focusa. Jeszcze gromkie oklaski dla wszystkich tutaj trzech e, zwycięzców.